Dzisiaj w ramach dobrze przyjętego cyklu pytania z sieci.
Pytania z sieci.
Backlog Refinement.
Product Backlog Refinement.
Kiedyś zwany groomowaniem.
Grooming. W tekście o Product Backlog Refinement, do którego link oczywiście znajduje się pod filmikiem, w komentarzach pojawiło się trochę pytań i spróbujemy na nie wszystkie teraz jeszcze odpowiedzieć na YouTubie, bo czasami lepiej się o niektórych rzeczach mówi, niż o nich pisze.
Pojedźmy od najprostszego, ile powinno trwać, bo to akurat zapamiętałem. Odpowiedź na to jest bardzo prosta. Powinno trwać do 10% czasu trwania sprintu, a oczywiście nie mówimy tutaj o tym, że to ma być 10% czasu w jednym batchu, że tak powiem, tak? W jednej sesji. To jest pierwsza odpowiedź.
Pytanie też brzmiało właśnie o to, ile powinno być takich sesji i ile powinna trwać pojedyncza sesja. I teraz ulubiona odpowiedź wszystkich konsultantów, to zależy od tego, czy akurat się zajmujemy na Product Backlog Refinemencie. Bo tak jak często mówimy, czasami są to formalne spotkania i tu zahaczamy o kolejne pytanie, kto powinien być obecny na takim spotkaniu.
A
Cały zespół. Więc jeżeli zbieramy się całym zespołem scrumowym, więc razem z Product Ownerem i Scrum Masterem, na jakimś spotkaniu, na którym na przykład omawiamy kilka wymagań, które są w backlogu na szczycie i będziemy je realizować w następnym sprincie albo dwóch, no to to spotkanie będzie trwało tyle, ile potrzeba, żeby omówić tych kilka wymagań. Z naszego doświadczenia nie ma co robić spotkań dłuższych niż godzina, bo nikt nie jest w stanie utrzymać skupienia przez taki czas, więc to już automatycznie limituje nam liczbę rzeczy, liczbę wymagań, które możemy omówić na takim spotkaniu.
skupić. Skupienie.
Natomiast nie zawsze to są spotkania.
Znaczy, to nie zawsze są spotkania, dlatego że to mogą być nieformalne rozmowy na korytarzu, w kuchni, przy biurku bądź w jakimkolwiek innym miejscu, w którym o Product Backlog Refinemencie rozmawiamy. Co ważne, bo to chciałem jeszcze powiedzieć i jakby uwypuklić, Product Backlog Refinement z punktu widzenia Scruma nie jest wydarzeniem, czyli wydarzeń mamy tak naprawdę 5,5, bo mamy 5 tych standardowych i pół Product Backlog Refinementu. Nie jest wydarzeniem właśnie dlatego, że z założenia twórcy uznali Product Backlog Refinement jako proces ciągły, czyli proces, który może dziać się w dowolnej chwili, w dowolnym czasie. Tutaj też odpowiadamy na pytanie przed czy po Daily Scrumie, tak naprawdę w chwili, kiedy czujemy, że Product Backlog Refinement jest nam potrzebny.
I jeszcze dołożę jeden kamyczek do tego.
Dołóż.
Dlaczego nie powinno to być spotkanie formalne wrzucone w kalendarz? Bo to sugeruje wszystkim, że to jest jedyny moment, kiedy zajmujemy się backlogiem na przyszłe sprinty.
I to jest ważne.
I to jest ważne, bo jeżeli mamy spotkania 2 w tygodniu po godzinie, to prawdopodobnie, a ja bym nawet powiedział, że spokojnie mogę się o to założyć, nikt nie zajmie się Groomowaniem czy też refinementowaniem backlogów w czasie poza tymi wyznaczonymi godzinami. Dlatego to nie powinno być stałe, cykliczne wydarzenie, spotkanie, dlatego też to nie jest wydarzenie w Scrum Guide. Kolejne pytanie. Czy wrzucać Product Backlog Refinement do backlogu albo na tablicę scrumową czy kanbanową, jeżeli takową posiadamy?
To jest kiepski pomysł.
I kolejny kamyczek. Jak w takim razie uwzględnić Product Backlog Refinement w naszym capacity, velocity? On już tam jest, po prostu. Jeżeli go wykonujemy w każdym sprincie w jakimś tam określonym zakresie, to ze sprintu na sprint to już jest uwzględnione, nie potrzebujemy dodatkowego bufora, bo on tam jest. I ostatnie dwa pytania. Jeżeli Product Backlog Refinement może zająć maksymalnie 10% czasu, czyli w dwutygodniowym sprincie 8 godzin, to A, czy to nie jest tak, że jeden dzień pracy nam znika? I B, czy to nie jest tak, że w przypadku, jeżeli raportujemy czas pracy na przykład, to musimy albo udawać, że coś innego się w tym czasie dzieje, albo po prostu musimy wbić te 8 godzin jako czas spędzony na refinement.
Rozpocznę od początku. Czy znika nam jeden dzień ze sprintu? Nie, nie znika nam, dlatego że to jest i tak praca, którą musimy wykonać. Niezależnie, czy będziemy ją robić teraz, jutro, pojutrze, czy za jeden miesiąc, i tak, i tak summa summarum tę pracę będziemy musieli wykonać i poświęcić czas na to, żeby się przygotować do realizacji wymagania.
A ja bym powiedział nawet bardziej, o wiele więcej czasu niż 8 godzin dziennie stracimy, jeżeli wejdziemy na sprint z wymaganiami, które mamy zupełnie nierozpoznane, nie wiemy, co tam się znajduje i być może zajmiemy się, spróbujemy zrealizować coś, co nie jest możliwe do zrealizowania z przyczyn zupełnie od nas niezależnych. Więc to nie jest czas zmarnowany.
Jak tak w ogóle można pomyśleć? Czas zmarnowany. Odpowiedź na pytanie B.
Czyli jak raportować albo czy raportować
Spróbuję podejść do tego na miękko, bo już o tym mówiliśmy.
w filmiku o raportowaniu czasu pracy.
Filmik o raportowaniu czasu pracy. Filmik jest tutaj i naprawdę jest albo tam, i naprawdę jest dobry. Naprawdę jest dobry. A odpowiedź na to pytanie brzmi, to zależy. Wszystko zależy od waszej organizacji. My oczywiście, jeżeli mielibyśmy odpowiedzieć na to pytanie, odpowiedziałbym, nie wygłupiajcie się. Dlatego, że to nie jest wydarzenie, nie powinniśmy tworzyć żadnych buforów w backlogu na żadne tego typu, w cudzysłowie, utwory. Po prostu zajmujemy się naszą pracą, tak?
Tak.
Mówiliśmy już o tym, a jeżeli nie, to na pewno powiemy, że nie powinniśmy się planować na 100% naszej pracy, bo nikt nie jest w stanie wykonywać żadnych obowiązków przez 8 godzin dziennie. Według amerykańskich naukowców to jest maksymalnie 4. Ale jeżeli wasza organizacja wymusza rejestrację każdej minuty czasu pracy, to gdzieś taki czas trzeba zaraportować. Pytanie, czy w backlogu? Jeżeli w backlogu, to pytanie, czy to wyceniać. Czy przypisać do tego story pointy. A jeżeli tak, to jaką to ma wartość biznesową i jaką to ma wartość biznesową dla klienta.
Dlatego rekomendacja #białko to jest wydarzenie, które jest przezroczyste, które owszem wpływa na nasze capacity rozumiane godzinowo, natomiast nie wpływa absolutnie na żadne nasze capacity rozumiane punktowo, bo punktów realizujemy ileś co sprint, niezależnie od tego, ile czasu spędzimy na refinemencie.
Tyle. Wydaje mi się, że odpowiedzieliśmy na wszystkie pytania i ten film rozszerza to, co napisaliśmy i faktycznie powoduje, że możemy potraktować ten temat jako
I chyba tyle. Tak.